Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl. Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie z ulicy Bogumińskiej 8 w Wodzisławiu. Za chwilę początek dziewiątej kolejki trzeciej ligi. Odra Wodzisław podejmuje Ślęzę Wrocław, a na to spotkanie bardzo serdecznie zaprasza Państwa Drzeniek Kamil. No mamy nadzieję, że dzisiaj Wodzisławianie dadzą jakieś powody do radości swoim kibicom na własnym stadionie. Odra do tej pory wygrała tylko jedno spotkanie z Gwarkiem Tarnowskie Góry. Ślęza, jeżeli chodzi o wyjazdowe spotkania, jeszcze nie wygrała, zanotowała jeden remis i poniosła dwie porażki. Piłkarze już na murawie. Myślę, że to dobry moment na przedstawienie Państwu składów, w jakich wystąpią obydwa zespoły. I zaczniemy od drużyny gospodarzy Odra Wodzisław. Jedynka Witalij Onopko, 5 to Paweł Zdunek, 9 Patryk Mociak, 10 Przemysław Szkatuła, 15 Aleksander Cybulnik, 17 Michał Gałecki, 18 Szymon Kalisz, 22 Krzysztof Krzyżok, który jest kapitanem wodzisławskiej Odry, 24 Tomasz Krężelok, 77 Jakub Kuczera, 95 Radosław Kruppa, trenerem Odry jest Jacek Trzeciak. Jeżeli chodzi o ekipę gości, czyli Ślęza Wrocław, jedynka Jakub Wąsowski, 4 Julian Trochanowski, 5 to Mateusz Stępin, 8 Tomasz Wroński, 9 Mikołaj Wawrzyniak, 10 Jakub Gil, 14 Patryk Maciołek, 17 Alves Matias Vinicius Mateus, 18 Medeiros Mariano Dornelas Gabriel Afonso, 23 Maciej Tomaszewski, 24 Paweł Fediuk. Trenerem gości jest Grzegorz Kowalski. Dziewiąta kolejka, Bogumińska 8 w Wodzisławiu Śląskim, godzina 17. No i rozpoczynamy spotkanie Odry ze Ślęzą Wrocław. Oby powrót do domu był dzisiaj w pozytywnym nastroju. Rozpoczęła Odra. No bardzo bolesna porażka Odry Wodzisław. Drużyna prowadzona wówczas przez Ryszarda Wieczorka przegrała tutaj 0-6, a teraz spójrzmy, bo w natarciu właśnie goście. Dośrodkowanie w pole karne było niebezpiecznie, ale radzą sobie wodzisławianie. Jeszcze nie koniec tej akcji. Niebezpiecznie w polu karnym. No i było już groźnie w tych pierwszych sekundach tak naprawdę tego pojedynku. Piłka już wrzucona w pole karne, uprzedzony jednak Kuczera przez jednego z zawodników gości. No i to właśnie oni ruszają ze swoją akcją. Zobaczmy, bo może to być niebezpieczna sytuacja. 3 na 2 tak naprawdę. Zagranie wzdłuż bramki, słupek ratuje teraz Odrę przed utratą gola.
No i piłkę pod nogami ma teraz Odra, dobre dogranie w pole karne. Zobaczmy, bo jest groźnie, jest bramka dla Odry Wodzisław. No pierwsza tak naprawdę okazja dla wodzisławskiej Odry, a gola strzela Paweł Zdunek. No świetny początek gospodarz. Okazja do powtórki. Ładnie rozprowadzona ta akcja, dobre dogranie w pole karne Patryka Mociaka. No i był tam Paweł Zdunek. Groźnie to wyglądało, ale powstrzymali tą akcję gości, ale znowu odzyskują piłkę wodzisławianie. Piłka w pole karne. Jest tam Kuczera. Kuczera tyłem do bramki wykłada na 11 metr strzał i druga bramka dla Odry! No co za początek wodzisławskiej drużyny. No 2-0. 12 minuta spotkania. No i to chyba ponownie Paweł Zdunek wpisuje się na listę strzelców. No fantastycznie rozprowadzona ta akcja. No Odra pokazuje, że w piłkę grać potrafi. No szkoda, może nie wracajmy już do tych poprzednich meczów. Tylko cieszmy się z tego, co jest tu i teraz. Paweł Zdunek 2-0 dla Odry. No i w tym momencie komfortowa sytuacja Odry, ale też pamiętajmy, że taka sama sytuacja miała miejsce w spotkaniu z Górnikiem 2 Zabrze. Odra też prowadziła do przerwy 2-0, a mimo tego schodziła z boiska pokonana. Mamy nadzieję, że wnioski zostały wyciągnięte po tamtym spotkaniu, a teraz spójrzmy, bo w natarciu goście strzał na bramkę Witalija Onopko. Z problemami odbija to ukraiński bramkarz Odry Wodzisław. Długa świeca teraz posłana w powietrze. Nikt do tej piłki jednak nie skoczył. Krzyżok teraz naciskał rywala, no i zrobiła się dziura w defensywie Odry, ale fantastycznie broni Witalij Onopko. Jeszcze nie koniec tej akcji. Ślęza cały czas przy piłce, no i poradzili sobie wodzisławianie. Teraz na pewno trzeba uważać na ten stały fragment gry. Piłka już posłana w pole karne, niebezpiecznie, no i kolejna okazja Ślęzy. Będzie rzut rożny, no ale nie potrafią na razie znaleźć światła do bramki podopieczni Grzegorza Kowalskiego. Goście jednak cały czas przy piłce. Paweł Fediuk, jest tutaj Gil, dośrodkowanie w pole karne, niebezpiecznie, strzał głową, słupek drugi raz ratuje Odrę przed utratą bramki. No o dużym szczęściu mogą mówić wodzisławianie.
No i po dobrym fragmencie w wykonaniu gości przenosimy się pod pole karne Ślęzy. Dobry teraz strzał Patryka Mociaka. Piłka wybita jednak na rzut rożny. 41. minuta tego spotkania. Wawrzyniak, dośrodkowanie w pole karne, niebezpiecznie! I kolejna okazja Ślęzy Wrocław. Fantastycznie broni Witalij Jonopko. No to jest to, o czym mówiłem. Dziwne to spotkanie. Goście tworzą sobie sytuację, ale to Odra prowadzi w tym meczu 2-0. Futbolówka jednak cały czas w posiadaniu Ślęzy. 46. minuta rozpoczęła się już na zegarze, a teraz piłka na Kuczerę, który jest szybki, wpada w pole karne. Kuczera zaczekał nieco z tą akcją. Kuczera strzela, odbija to bramkarz Ślęzy Wąsowski. Wychodzą teraz ze swoją akcją goście, to dla nich okazja na szybki kontratak. No i właśnie może być niebezpiecznie, jest bramka dla Ślęzy. To jest to, o czym mówiłem, że będzie trzeba uważać jeszcze w tych końcowych minutach pierwszej połowy. Goście dopinają swego. No i mamy 2-1, a zdobywcą bramki z numerem 10 Jakub Gil. Rozpoczynamy drugą połowę tego dzisiejszego spotkania. Ładnie teraz pograła Odra, piłka na Kuczerę, nie dociera jednak jeszcze nie koniec tej akcji. Piłka do Pawła Zdunka, Paweł Zdunek! No powinno być 3-1 dla Odry. Nad boiskiem tutaj w Wodzisławiu coraz ciemniej, a teraz Paweł Zdunek ma okazję do strzału. Zdunek, świetny to był strzał, no i bliski zdobycia tej trzeciej upragnionej bramki dla swojego zespołu zawodnik Odry. Odzyskuje piłkę Odra, no i może to będzie okazja do kontry. Gramy dalej, sytuacja no w zasadzie 3 na 3, może 3 na 4. Kuczera przed polem karnym, Kuczera strzela. Piłka przeniesiona jednak nad poprzeczką. Goście mają rzut wolny. Mikołaj Wawrzyniak. Piłka już posłana w pole karne. Wychodzi Onopko, wybija tą piłkę. Jeszcze nie koniec akcji, uderzenie na bramkę. Niebezpiecznie było przez moment w szesnastce wodzisławskiej Odry, ale to jeszcze nie koniec akcji gości. Niebezpiecznie i piłka przechodzi niemal po linii bramkowej. No może jakieś pół metra od niej. No ale nie udało się wyprowadzić akcji. Dobre teraz przejęcie Cybulnika. Ten zagrywa do Pawła Zdunka. Zdunek do Kuczery. Kuczera może teraz! Broni to bramkarz gości. Jeszcze dobitka i gol! 3-1!
Prowadzi wodzisławska Odra. Brawo, niebiesko-czerwoni. No a do siatki, jeżeli dobrze dostrzegam, trafia Michał Gałecki. No fantastycznie. To może uspokoić nieco grę Odry w tej drugiej połowie. Widzą Państwo coraz ciemniej nad murawą w Wodzisławiu. Piłka posłana w pole karne, Onopko fauluje rywala i będzie rzut karny dla Ślęzy Wrocław. 78 minuta, no i przed szansą stanął goście. No przed jakimiś dwiema minutami o tym mówiłem, że nie można dać gościom tutaj nadziei na wywiezienie korzystnego wyniku. No ale będą taką okazję mieli w tej 78 minucie meczu. No kto wie, może uda się zrehabilitować Witalinowi Onopko za ten faul sprzed kilku sekund. Bramka jednak dla gości. 3-2 w tej 78 minucie meczu. No i robi się niebezpiecznie w Wodzisławiu. Końcowe minuty będą bardzo nerwowe. Piłka dośrodkowana w pole karne, wybijają wodzisławianie. No ale tutaj trzeba przy tej piłce się przez moment chociaż utrzymać, a tak pod nogami cały czas mają ją gracze Ślęzy Wrocław. Ale teraz fatalne zagranie strzału na bramkę Witalija Onopko. No i wyłapuje to bramkarz Odry. Krzyżok teraz na Kuczerę. Nie ma spalonego. Zdunek będzie miał okazję na hat-tricka. Paweł Zdunek, kończ to! Zagranie jednak do Kuczery, no kompletnie niepotrzebnie. No musiał kończyć to Paweł Zdunek. Och. Dobrze utrzymał się przy piłce. Kłosek teraz rozrzuca na prawą stronę boiska. Piłka w pole karne, no może teraz uda się to skończyć. Nie udało się jednak zamknąć tej akcji. I koniec tego spotkania. Po naprawdę ciężkiej przeprawie, dużo zostawionego zdrowia na boisku, Odra Wodzisław wygrywa ze Ślęzą Wrocław 3-2. Och, były emocje, były bramki. No i właśnie dlatego warto przychodzić na piłkarskie stadiony, warto odwiedzać Bogumińską 8. Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich kibiców na kolejne spotkania Odry. Jak Państwo widzieli, były emocje.
Dzisiaj rzeczywiście wyszarpaliśmy to zwycięstwo. Widać było determinację. Może to nie była jakaś tam piękna gra z naszej strony, ale powiedzieliśmy sobie przed meczem, mówiliśmy sobie przez cały tydzień, że po prostu dobra, ładna, piękna gra nas po prostu nie interesuje. Nas interesuje prosta, ale skuteczna gra w tym wszystkim.
I to jak gdyby zdało egzamin. Oprócz takich rzeczy typowo prostych, czy rzeczy, które gdzieś żeśmy wychwycili w grze Ślęzy Wrocław, notabene bardzo dobrej drużyny, to 90, 80, 90% to rzeczywiście była jazda na tyłkach.
Cieszymy się, no ogromna radość, szczególnie po tych trzech meczach, gdzie dwa razy po prostu to prowadzenie wyszarpywał nam rywal w ostatnich minutach. No, z Rakowem mecz po prostu rywal był lepszy. Ciężko coś mówić, a dzisiaj, mimo że rywal też klasowy, to z serducha po prostu pociągnęliśmy ten mecz. Też była sytuacja podobna jak w poprzednich meczach, czyli 2-0 dla nas, tracimy bramkę, ale zamiast tracić kolejną, to strzelamy na 3-1, potem karny, ale dowozimy te 3-2 do końca meczu.
No i dzisiaj też było widać, że ambicji wam nie brakuje, bo jeździliście na tyłkach po całym boisku, walka o każdy metr boiska, no i to przyniosło te 3 punkty.
Tak, każdy się motywował, jeden drugiego motywował, każdemu zależało na tym zwycięstwie. Znaczy nie mówię, że wtedy nam nie zależało, ale dzisiaj po prostu na tej powiedzmy takiej szarpanej ambicji, która po prostu po poprzednich meczach w końcu udało nam się to przełamać. No ja mówię, jeden zawodnik napędzał drugiego, cały czas staraliśmy się pozytywnie podchodzić i to się udało po prostu.
Dzisiaj ta piłka też ciebie szukała, dwie bramki na twoim koncie. Gdybyś ją opisał, jeszcze na koniec zapytam o tą sytuację w końcówce, gdzie no, była szansa zamknąć ten mecz, ale te podanie do Kuby Kuczery za krótkie.
Tak, no kurczę, jakbym wszystkie sytuacje wykorzystał, to bym mógł z 5 bramek dzisiaj strzelić, no dużo niewykorzystanych, te pierwsze rzeczywiście wpadły. A sytuacja z końcówki meczu, no po prostu 1000 myśli w głowie, zamiast po prostu jedna na strzał, to myślę, czy tu podać, czy tu strzelić, czy tu coś. No i złe podanie do Kuby, no niestety z tego nie wpadło, ale na szczęście udało nam się to dowieść i z tego jesteśmy zadowoleni.
Gra w naszym wykonaniu była, powiem szczerze, niezła, natomiast nadziewaliśmy się na takie kontry, na kontrę wręcz zabójcze, która w pewnym momencie później skończyła się bramką dla Ślęzy. Nadziewaliśmy się na te kontry, które no gdzieś uczulaliśmy na to, że ta Ślęza naprawdę jest bardzo mocna w tym elemencie gry. Uczulaliśmy na to, no ale Ślęza bardzo mądrze nas wciągała w tą grę, wycofywała się bardzo nisko i po to właśnie, żeby przechwytywać te piłki, żeby wychodzić z takimi kontrami. To jak gdyby w dużej mierze jak gdyby zaburzyło ten obraz tej gry, bo naprawdę Ślęza jakby w pierwszych 10 minutach wygrywała 2-0, a nie my wygrywaliśmy 2-0, no to wcale nie byłoby większego żalu. Natomiast w drugiej połowie uważam, że tutaj jeżeli można mieć jakiekolwiek pretensje, to za skuteczność, bo mieliśmy chyba z 4 sytuacje 200-procentowe, gdzie dwóch idzie na bramkarza i po prostu nie strzelamy. No tutaj można być zdenerwowanym na to, ale ogólnie jest radość.
Dzisiaj bardzo ważne 3 punkty, ale też no, należy pamiętać o tym, że ciężki czas dla Odry, Odra bez prezesa. Jak się funkcjonuje w takim klubie, bo pewnie dużo pan w piłce widział, no ale to nie jest sytuacja codzienna.
Dla mnie tylko trening, przygotowanie drużyny, rozmowa z drużyną, tak jak gdyby uciekam, nie wypowiadam się, nie chcę na ten temat. Ja mam swoje rzeczy do zrobienia, mam swoje zadanie do wykonania, na tym się skupiam i tutaj bym tak przy tym pozostał.